Zostań z nami, gdyż ma się już ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział 24 od wersetu 13 do 35. Jest to o dwóch uczniach wracających do Emaus. Czytanie Ewangelii na trzecią niedzielę wielkanocną. Z pewnością znana jest nam ta scena opisana przez Łukasza w sposób bardzo malowniczy, także sami możemy ją sobie wyobrażać. Na początku jest wspomniane w wersecie 16. Oczy ich były niejako na uwięzi, także go nie poznali. Zaś w wersecie 31. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go. Na początku nie są zdolni rozpoznać Pana Jezusa, z którym przebywali. Nie wiemy, jak długo z Nim przebywali, nie jest to sprawa istotna, jednak przebywali z Nim, słuchali Go, teraz nie są w stanie Go rozpoznać. Tak samo podkreślone jest ich błędne rozumienie i oczekiwanie, kim był Pan Jezus. Nazywają Go Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. A w wersecie 21. A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Widzieli w Nim jako jednego z proroków i nie widzieli jednak w Nim Syna Bożego. Ponadto zbawienie ograniczyli tylko do aspektu politycznego, socjalnego, a nie te zbawienie, o którym Pan Jezus nauczał. Dlatego, gdy później sami wspominają, że kobiety, które poszły do grobu, oświadczyły, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż On żyje, jak również inni apostołowie poszli do grobu i zobaczyli i zastali tak wszystko, jak kobiety opowiedziały im, mimo że jednak Jego nie widzieli, nie dało im to jakiegoś zastanowienia. Postanowili wrócić do swojego domu, ponieważ dla nich wszystko się zakończyło. Wszelka nadzieja prysła.
I teraz Pan Jezus stara się wyjaśnić, tak jak oni nadmieniają, że był prorokiem, zaczyna im opowiadać to, co prorocy uczyli od nim, poczynając od Mojżesza, który w Piśmie Świętym jest określany jako prorok, poprzez innych proroków wykładał im pisma. I znamienne jest też to stwierdzenie, jest to forma modlitwy, suplikacji, którą do Niego zanoszą: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Można by to odczytać niekoniecznie sposób taki naturalny, fizyczny. Dla nich jest już wieczór, ponieważ kończy się, zapada zmrok nie tylko fizyczny, ale zapada też zmrok duchowy. Mimo tego, że zapada ten zmrok duchowy, te słowa, które im przekazał, te natchnienie, które im dał, jest jakąś iskrą, która w nich zapaliła się, dlatego proszą Go, aby pozostał z nimi, ponieważ później na samym końcu stwierdzają: czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Jednak wyjaśnienie pism nie było wystarczającym elementem, aby ich przekonać. Gdy już przebywał z nimi, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo i połamał go i dawał im, czyli wykonał gest eucharystyczny, jak również przypomina to sam cud rozmnożenia chleba, gdzie łamał chleby po to, aby oni rozdawali innym. Wtedy sobie uświadomili, że jest to Pan Jezus. Dlatego też na samym końcu, gdy mówią innych, co ich spotkało na drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Ten gest łamania, jest to określenie samego gestu eucharystycznego, był tym szczególnym elementem, który umocnił ich wiarę i zmienił ich spojrzenie, że w ten sposób przejrzeli, że to jest rzeczywiście Pan Jezus. Dlatego też ten tekst daje nam tu też dwa konkretne elementy. Tak jak w liturgii eucharystycznej mówimy, mamy stół Słowa Bożego i stół eucharystyczny. Stół Słowa Bożego, który nas poucza, który nas oświetla Słowem Bożym, i później samo przeżycie Eucharystii na ołtarzu. Dlatego też ten tekst bardzo możemy odnieść do samego naszego też przeżycia eucharystycznego, ale też możemy tu sobie Na bazie tego tekstu Ewangelii dzisiejszej również zrobić taką refleksję. Jak my patrzymy na Pana Jezusa? Kim On dla nas jest? Czy jest tylko jakimś prorokiem, tak jak dla tych dwóch apostołów, tym, który ma załatwić jakieś nasze sprawy tylko doczesne, socjalne, czy jest rzeczywiście Zbawicielem, który daje życie wieczne? Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.